W Moto Mio nie zwalniamy tempa. Zresztą sami widzicie Ducati Panigale V4 w wersji SP2. Ja wiem, że ja Was nie muszę zachęcać, żebyście obejrzeli ten film i wszystkiego o SP2 dowiecie się już za chwilę. Ducati Panigale V4 SP2 to jest specjalna edycja tego wyjątkowego motocykla, która w zasadzie już jest absolutnym track killerem. Można ten motocykl w obecnej chwili zabrać na tor i robić tam naprawdę zawodnicze czasy. Jeżeli chodzi o ten konkretny, który mam tutaj dzisiaj dla Was, to jest motocykl, który już został jeszcze bardziej doposażony, o tym sobie powiemy za chwilę. Na pewno widzicie, że jest trochę inny wydech i trochę akcesoriów, które nie są w standardzie, ale tak jak mówię, do tego przejdziemy za chwilę. Sama edycja SP2 to jest Panigale z silnikiem 1103 cm3. Ona ma 215,5 konia na standardowym wydechu z katalizatorem. Mamy tutaj już elektronikę, która jest dostosowana pod jazdę na torze, łącznie z DDA, czyli możemy mieć tutaj już w standardzie telemetrię, kontrolę pracy przepustnicy, a tak naprawdę odczyty z pracy przepustnicy, wszystkie te dane, które potrzebujemy, żeby śledzić nasze poczynania podczas jazdy torowej i wprowadzać niezbędne poprawki, żeby te czasy były jeszcze lepsze. Oczywiście elektronika od Ducati, tą, którą znamy z Panigale V4, no, na najwyższym poziomie, ciężko o lepszą elektronikę w motocyklach sportowych. Jest tutaj wszystko, jest quick shifter, góra, dół, jest Ducati Traction Control, Wheelie Control, z cornering ABS-em.
Cześć, hej, hej.
Nie wiem, czy można sobie to wyobrazić lepiej. Tą elektronikę możemy regulować dowolnie, możemy wszystkie systemy wyłączyć, jeżeli mamy na to odwagę na tym motocyklu albo taką potrzebę.
No jasne, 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 ja ci zaraz powiem.
Nic nas tutaj nie ogranicza. Oprócz tego specjalną wersję
Dobra, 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 dobra.
wyświetlacza, która jest dostosowana do jazdy po torze.
No, hej, hej.
Również możemy się przełączać, launch control, wszystko, czego zapragniecie. Natomiast jeżeli chodzi o ten konkretny motocykl, mamy tutaj zawieszenie od Öhlinsa. Zawieszenie jest półautomatyczne, regulujemy je z pozycji komputera. Mamy tutaj oczywiście, jak zwróciliście już wcześniej uwagę, wydech to jest zamontowany specjalnie do tej konkretnej sztuki. To jest wydech od Arrowa. Oprócz tego możemy oczywiście zamontować sobie wydechy jeszcze z Akrapowicza czy Termignoni. Suche sprzęgło w SP2 montowane jest w standardzie. Możemy je odsłonić albo zamknąć w zależności od tego, jak chcemy z niego korzystać. Tutaj jest wersja odsłonięta i masę akcesoriów. Na pewno widzicie pięknie uwydatniony ogon ze schowanymi kierunkami bezpośrednio pod ogonem i ze schowaną tablicą. Mamy również lusterka od Rizomy, to są lusterka Stealth, które są wkładane w osłonę hamulca. To jest bardzo, zresztą nie tyle przydatne, co niezbędne narzędzie, jeżeli będziemy tym motocyklem torować ze względów bezpieczeństwa. Bardzo, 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 bardzo ważne. Jeżeli chodzi o dokładanie karbonu do Panigale, to tutaj też tylko wasza fantazja was ogranicza, bo tak naprawdę karbonowe może być tutaj wszystko, więc możecie w ten sposób naprawdę zaszaleć. No i słuchajcie, oprócz tego całego karbonu mamy tutaj także w standardzie w SP2 karbonowe koła i to jest już absolutny sztos, jeżeli mówimy o jeździe torowej. A myślę, że każdy, kto podchodzi do tego na poważnie, bardzo takie koła doceni. Co więcej można powiedzieć? No, wy wiecie, że ja jestem swoim sercem przy sportowych motocyklach, więc takie Panigale V4 SP2 jest absolutnie spełnieniem moich marzeń. Może też być waszym, chociaż jest to coraz trudniejsze. Zostały pojedyncze sztuki. To jest motocykl numerowany. I on jest limitowany w produkcji. Jeszcze jeżeli się uśmiechniecie do Krzyśka u nas tutaj w Ducati, może uda mu się jedną taką sztukę gdzieś wyczarować. Czekamy na Was w Moto Mio, jeżeli chcecie Panigale, jeżeli chcecie Panigale SP2, jeżeli chcecie Panigale S, czy jakąkolwiek inną edycję, koniecznie przyjdźcie do nas na Zakopiańską. Jeżeli macie pytania jakieś o ten konkretny motocykl, to koniecznie zadajcie je w komentarzach, na pewno na nie odpowiemy. Jeżeli Wam się podoba, a jestem pewien, że tak, to dajcie kciuk w górę i obserwujcie nasz kanał, ponieważ to nie jest ostatni killer, którego w tym roku pokazujemy, a może nawet niekoniecznie ostatni, którego pokazujemy w tym miesiącu. Mamy naprawdę dla Was potężne, potężne niespodzianki. Także czekamy na Was w Moto Mio, a my widzimy się na kolejnych filmach.